Te słuchawki bezprzewodowe mają jedną magiczną funkcję. Rozpakujmy je. W pudełku wita nas szybka instrukcja obsługi, dziwnie wyglądające słuchawki, niczym aparat słuchowy, przewód do ładowania etui, czas wyjąć same słuchawki. Tak to się prezentuje. Można to ze sobą magnetycznie złożyć. Tak to się prezentuje już założone. Ze mną jest Kiara, która mówi po francusku, ja po francusku nie mówię, więc zobaczymy, czy te słuchawki pozwolą nam przeprowadzić normalną konwersację.
Salut!
Powiedz teraz przepis na naleśniki.
Simple, la plus classique recette des crêpes, qu'est-ce que
Alors, du lait, farine, des œufs, un peu d'huile et c'est fait.
Więc mleko, mąka, jajka, odrobina soli, odrobina oleju i gotowe.
Okej, a cukier?
On met pas de sucre. Dans les pancakes, on met du sucre.
Nie, są naleśniki. Są naleśniki w naleśnikach. Nie dodajemy
Powiedz mi teraz proszę, która jest godzina?
Il est 18h30.
18:30.
Ja jestem turystą i chciałem się zapytać, co można robić dzisiaj w piątek wieczorem.
Non, il s'agit de faire une activité, c'est-à-dire de faire une dégustation de bière.
Na przykład degustację piwa, ale możemy też robić inne rzeczy, na przykład pójść do klubu nocnego.
Jak tobie podoba się takie rozwiązanie, daj znać, a cena tych słuchawek do tłumaczenia na żywo jest w komentarzu.